Zawiodłem. Eś ty cipo. Wszystko spierdolisz fiucie. Ale nie martw się, to nie twoja wina, tylko tego, że miałeś dwóch tatusiów. Kurwa mać, moja matka ma penisa. A na dodatek jej biceps jest większy od worów wieloryba. Ale gorsze jest to, że moją babcią jest Lord Vader. Wiem o tym. Ale mimo to musisz ją zajebać. Nie zapierdolę własnej babci. Ale to zajebany moher. I chuj. Dam ci miętuska. Ło kurwa. Zapierdolę ją i przesolę tym zajebańcom zupę. No i gitara. I to mi się podoba. Ale nie dasz sobie sam rady. Oprócz zmierzenia się ze swoją babcią będziesz musiał zapierdolić też przywódcę moherów. Wreszcie się dowiem, kim jest ten chuj i spierdolę stąd, ta jasne. Tylko najpierw będziesz musiał przeżyć starcie z moherowym bóstwem, heha, jeśli polegniesz, to cię wyrucham w łoże swojego, coś mówiłeś? Nie, nie, nie. Tak se głośno myślę. To lepiej przestań kurwa, bo te twoje myśli są zjebanie spierdolone. Ech no dobra. Do walki z Dart babcią będziesz potrzebować nowej zbroi, bo ten sweterek z kozich jąderek to se w dupę możesz wsadzić. E, ty kurwa nie mów tak o moim sweterku. Taka jest prawda, że sweterek nie powstrzyma śmiercionośnego grzyba babci. Ale to co ci za chwilę damy może je zatrzymać. O nie. Chcesz mi zrobić kuku w kakałko czy dać pytonga do gardziołka? Kurwa ty to tylko o jednym. Ech szkoda. Mam dla ciebie najzajebistszy dresik za bidasa. Made in Bazar. Kupiłem u ruskich. Chcieli mi za dwie dychy opchnąć, ale się targowałem i wziąłem za trzy. Hech sknery pierdolone. Nic dziwnego, że do niczego nie doszli w życiu, tylko shit ludziom na bazarach wciskają. No trudno, ortalionowy różowy dresik mnie ochroni przynajmniej przed babcią. Ale czy to wystarczy? Jeśli chcesz z nią pograć w bierki extreme, to tak. Musisz jeszcze uzajebiścić swoją nową kosę. Idź do obozu panków, tam znajdziesz świętą niebieską kupę z kosmosu. Legenda głosi, że to kupa samego Maciusia z klanu. Ale uważaj, ten niebieski kał stał się ich bóstwem, więc będziesz musiał się do niego dostać po kryjomu. Ja pierdolę, znów Mission Impossible. Ominę ten cóż za zadziwiający zbieg okoliczności. Musisz mi pomóc uzajebiścić moją prawie zajebistą kosę. Zupełnie przypadkiem mam wszystko, czego mi do tego potrzeba. Okej, to dupa w troki, idziemy.
Ło kurwa. To się nazywa kupa gówna. Cicho jełopie, bo panki się zlecą tu jakby prezydenta zobaczyły. Uszanuj ich wiarę i nie obrażaj kupy Maciusia z klanu. Siekiera motyka krowa dupa, oto jest Maciusia kupa. Niech ta kosa posiądzie siłę słonia, ale nie wal więcej konia. Co? Chyba ci babcia pierdoli. Hehe, taki joke. Na moc posępnego czerepu. Mam siłę. He-Man. Wow, teraz to ty masz level tysiąc pięćset sto dziewięćset. Czuję się normalnie jak Power Rangers. Gdzie mój Megazord? I znów go pojebało. Transformacja. No kurwa, nagrabiłeś se skurwysynu. Jestem różowy wojownik. Tak taka ja jestem morderczą parówą z Marsa. Więc muszę cię zapierdolić. Czas na time for kurwa, nie zbijaj się z Power Rangers chuju. Legenda głosi, że zamknij mordę, mam to w dupie. Idę zajebać resztę moherów i ich bóstwo. I chuj ci w dupę. Szanowna bando pedałów. Zapewne zastanawiacie się, po chuj ja was tu sprowadziłem. Tak kurwa chciałbym to wiedzieć. Otóż dziś wykupicie se drogę ku wolności. Koniec z ruchaniem chłopców. Ta kurwa jak? Zajebiemy bóstwo moherów. Po chuja? Zdobędziemy dziwki komandosy i mięso z konstaru. A jebie mi to. No nie chcę umierać za takie gówno. E no i darmowe gumofilce dla wszystkich. Wchodzę w to. Na śmierć. Ku chwale. Tym razem to ty spierdolisz w podskokach, babciu. Zawsze powtarzałam twej matce, że gówno z ciebie wyrośnie. Gówno to zaraz po tobie pozostanie. Kurwa a, a po lesie.
Posłuchaj ostatnich wskazówek. Hehe, masz stringi tył naprzód i widać ci. Kurwa, nie ma na to czasu. Bóstwo moherów jest przewyjebanie silne. Musisz wbić pięć mieczy w jego pięć jąder. Wtedy zdechnie skurwiel. Chętnie bym ci pomógł, ale się za bardzo zjebałem teleportacją tutaj. A poza tym wolę się zająć rannymi i martwymi hehe, jeśli wyruchasz mnie nawet po śmierci, to ja wrócę do ciebie i ci zakurwię w mordę. Tylko żartuję przecież. Upewnię się najpierw, że już nie będzie szans na twoje zmartwychwstanie. Gonzales, trzymaj mnie, bo mu zaraz pierdolnę w jądra. Spoko spoko. Nawet nie wiesz, jak mój penis wygląda przez tą podróż. Każda teleportacja skraca go o połowę. Teraz nie byłbym w stanie nawet wydupcyć pasikonika, co zbiera chleb dla konia. Mogę więc umierać spokojnie. A właśnie. Musisz wiedzieć coś jeszcze. Jeden ze skinheadów dołączył do moherów, a za nim poszła połowa ich obozu. Przygotuj się na ostrą jazdę w dupsko, jeśli polegniesz. Spokojna twoja rozczochrana. Taką motywacją to nawet widok mandaryn mnie nie zajebie. To dobrze. A ich bóstwem jest. Jest. Kurwa a a. O mój Boże. Zabili ksardupę. Wysukin syny. To nie skacze ten za moherami. O ja pierdolę w dupę ojca Tadeusza. Toż to Harry Potter. Błahahaha, jestem Harry lol. Witaj Buryzenku. I jak widzisz, wybrałem prawidłową drogę. Tak to ja Roman Giertych błahahaha. Dołączyłem do moherów, jak widzisz, które teraz wielbią Harry'ego Pottera. To on mnie wskrzesił po tym, jak ktoś mnie zajebał przy drodze do obozu panków. To ja mu zanosiłem eliksiry podpierdolone w starym obozie, a dzięki nim stał się takim wyjebanym pudzianem. Wkrótce do Harry'ego przybędą Power Rangers pod wodzą samego ojca imperatora. Ave Moher Buryzenku. Mam na imię Bury Brzetysław kurwa. O kurwa a a. I homotubisie mówią papa.
Moje jaja a. A masz skosy w dupę na pożegnanie. No to zaje kurwa liście. Pytanie tylko, jak ja powiem dzieciakom, że nie będzie następnych części Harry'ego Pottera o jego problemach z prostatą. Po upadku magicznego kondona wiele się zmieniło. Wszyscy uwięzieni pod nim wybiegli cieszyć się jeszcze bardziej chujowym światem. Legenda głosi, że zostali złapani przez trzynasty posterunek i zmuszeni do budowy autostrad i stadionów. No cóż, polskie realia. A co mnie spotkało? Dostałem żwirem w czachę od Maciusia z klanu i mnie zapierdolił chuj jeden. Potem ruchał mnie trzydzieści dni i trzydzieści nocy. Co mnie spotkało po śmierci? Jak ja z wami do kurwy nędzy w ogóle rozmawiam? To już inna historia. Wiadomo tylko jedno, wszystko będzie do dupy jak zawsze.
I wanna be the minority. I don't need your authority. Down with the moral majority. 'Cause I wanna be the minority. I pledge allegiance to the underworld. One nation under God, there of which I stand alone. A face in the crowd, a song.
Osiem agiertych. Wiesz, co ci zrobiłem, jak spałeś? Ruchałem cię we wszystkie otwory. A jako trup masz ich całkiem sporo. Tylko dupę masz z dyka kościstą i sobie kutasa poobijałem, ale było fajnie.